Dzień dobry, Monika Przeworska, Instytut Gospodarki Rolnej i pan mecenas Krzysztof Piotrowski, kwalifikowany doradca restrukturyzacyjny.
Dzień dobry.
Szanowni Państwo, mamy poniedziałek, a skoro poniedziałek, no to będziemy rozmawiać o restrukturyzacji i generalnie takim prawie dla rolnika, bo faktycznie każdy telefon do Instytutu Gospodarki Rolnej gdzieś pośrednio wiąże się z tym, że ktoś ma jakiś problem często prawny. W związku z czym faktycznie w poniedziałek temat typowo restrukturyzacyjny i od tego zaczynamy. I pierwsze pytanie, z którym bardzo często rolnicy do nas dzwonią, jest to bardzo skomplikowany etap w całej restrukturyzacji, czyli opracowanie takiego programu czy planu. Jak wygląda opracowanie tego planu restrukturyzacji? Bo faktycznie, jeżeli sięgniemy do tego działania, które było prowadzone przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, to rolnicy kojarzą to z takim momentem, że trzeba iść do tego O D R-u, spędzić tam bardzo dużo czasu, tam pracownik zada nam dużo takich mało przyjemnych pytań i generalnie później nie wiadomo, jak ten plan restrukturyzacji będzie wyglądał. Mnóstwo pracy, mnóstwo zabiegania, mnóstwo jakichś dodatkowych dokumentów. Jak w przypadku restrukturyzacji prowadzonej przez kancelarię to wygląda?
Restrukturyzacja, o której my tutaj mówimy, to nie jest restrukturyzacja taka przygotowana na formularzu z odpowiedzią tak, nie, tak, nie. Ta restrukturyzacja tak naprawdę zaczyna się w głowie przedsiębiorcy, w głowie rolnika. Czyli mamy problem i musimy wpaść na pomysł, jak go rozwiązać. Czyli zastanowić się nad tym, jaki mamy problem i co zrobić, żeby móc funkcjonować dalej. Jak już jest ten pomysł, to ten pomysł później trzeba opisać. Opisanie tego problemu, no, polecam, aby skontaktować się tutaj z kimś, kto jakby zawodowo się tym zajmuje. Natomiast to nie są żadne jakieś magiczne formuły, magiczne opracowania i tak dalej, i tak dalej. Raczej finalnie to wygląda w ten sposób. Mam gospodarstwo rolne. Profil mojego gospodarstwa to jest produkcja zwierzęca. Aktualnie wygląda to tak, że mam zadłużenie takie i takie. I pomysł na restrukturyzację jest taki. Likwiduję produkcję zwierzęcą, za sprzedany żywiec otrzymuję następującą taką i taką kwotę, pozostaję przy produkcji roślinnej, ograniczam w ten sposób koszty do tam, prawda, wskazania, jakie są przy produkcji roślinnej, natomiast prognozowane zyski są takie. W ten sposób będę wy, wypracowywał zysk, zysk X, z którego będę spłacał zobowiązania przez następne trzy czy cztery lata i w ten sposób po trzech czy czterech latach wyjdę na prostą. No tak to się odbywa.
A czy jest tam taki moment, że musimy wezwać jakiegoś rzeczoznawcę, czy kogoś, kto oceni wartość tego, co posiadamy? Jak to wygląda? Bo znowu wracam do tego, co oferował nam z kolei Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa.
Nam, mam na myśli rolników, i tam faktycznie no, procedura jest bardzo złożona, bo faktycznie K O W R tutaj ma kilka mechanizmów, z których rolnik teoretycznie może skorzystać. Jedną z nich to jest taki kredyt nisko oprocentowany. Kolejny no to jest faktycznie przejęcie niejako na własność i w zarząd przez K O W R tego gospodarstwa, ale tam procedura jest bardzo skomplikowana, bo faktycznie tych momentów, gdzie potrzebujemy niezależnego rzeczoznawcy, który nam przybije tą pieczątkę, później po dwóch miesiącach okazuje się, że ta pieczątka z tego ziemniaka to była niedobra, musi być jakaś inna pieczątka i cały proces bardzo, bardzo nam się wydłuża i bardzo dużo kosztów po drodze gdzieś tam generujemy. Czy w przypadku tej restrukturyzacji, o której my mówimy, również jest to tak skomplikowane, że musimy wzywać do tego naszego gospodarstwa milion dziwnych osób, które chodzą, sprawdzają, dotykają i, i wyceniają?
Nie ma konieczności ani obowiązku sporządzania operatów szacunkowych. Tak naprawdę restrukturyzacja ta opiera się na tym, że naszym kontrahentom przedstawimy sposób rozwiązania problemu. I teraz wyobraźcie sobie Państwo, że Wy jesteście kontrahentami tego, kto, tego kogoś, kto ma problem i tak naprawdę czy Wam jest potrzebny operat, ile jest wart jego grunt albo ile jest wart jego samochód? No pewnie nie do końca, bo każdy sam jest w stanie oszacować, tak, ile tam wart jest ciągnik i czy lepiej sprzedać ten ciągnik, czy dać szansę, prawda, zarabiania.
Mhm.
Liczą się realne wyliczenia, realne propozycje. I tak, kiedy rolnik przychodzi z propozycją jakąś tam, prawda, restrukturyzowania się, czyli zrobienia czegoś, co pomoże mu spłacić ten dług, to tak naprawdę kontrahenci są w stanie, i robią to, są w stanie sami obliczyć, prawda, czy to się uda. Więc tak naprawdę nikt za rolnika, bo ja zawsze to podkreślam, że rolnik najlepiej się zna na swoim gospodarstwie, nie jest w stanie wymyśleć tego pomysłu na to, jak zrobić, żeby było lepiej, w takim sensie, jak to tam gdzieś na polu zorganizować pracę. Ta kancelaria, która przygotowuje te propozycje restrukturyzacyjne, jest od tego, żeby powiedzieć, jakie są, jakie są sposoby restrukturyzacji, czyli no, rozłożenie na raty, wydłużenie terminu spłaty, no, sprzedaż jakiegoś składnika oraz od tego, aby stanąć między rolnikiem a kontrahentami i wytłumaczyć tego rolnika, przekonać ten bank do tego, że ta propozycja jest dobra. Bo rolnik, prawda, sobie pracował już z bankiem, bank, powiedzmy tam spółdzielczy zna tego rolnika, jakimś językiem i w jakiś sposób z nim, że tak powiem, się kontaktuje i rozmawia. A tu warto jest, aby przyszedł profesjonalista, żeby bank zobaczył, że to jest profesjonalne podejście, pokazał, jakie są plusy restrukturyzacji, jakie są skutki braku restrukturyzacji, co się stanie, jak nie damy szansy rolnikowi.
Bo to wcale nie jest tak, że jak nie damy szansy, to będzie lepiej. Często jest gorzej.
Pamiętam takie jedno spotkanie konsultacyjne, które bardzo zapadło mi w pamięć, właśnie prowadzoną przez kancelarię, dlatego że rolnik nie do końca dowierzał, że to może być takie łatwe, miłe i przyjemne i pamiętam, że Instytut był taką ala dodatkową stroną w postępowaniu i my tłumaczyliśmy jeszcze bardziej, co ewentualnie w tym gospodarstwie można zrobić. Czy taka możliwość też istnieje, że faktycznie jest spotkanie dwu-, trzy-, czterostronne, gdzie jednak robimy taką ala burzę mózgu i wy podpowiadacie, w którą stronę powinny iść rozwiązania, a rolnik generalnie zaczyna sobie układać ewentualne scenariusze wyjścia z problemów?
Takie spotkania są najlepsze. Ja osobiście uważam, że w sytuacji, kiedy, powiedzmy, dla mnie to jest sytuacja niewyobrażalna, że rolnik by przyszedł i powiedział prawnikowi, bardzo proszę mi tu zorganizować pracę w rolnictwie. No co by prawnik tam z Warszawy, Gdańska, Poznania czy, czy mniejszego miasta będzie wiedział, jak zorganizować y, pracę, tak?
Mhm.
Jak, jaki, y, jakie ścieżki szersze czy węższe zastosować. No nie, nie będzie wiedział, tak? Natomiast y, on jest od tego, aby ten pomysł zebrać, ładnie go opisać i go przedstawić. Ładnie mówię tak, żeby się bankowi podobało, tak? Bo bank jednak pracuje na dokumentach.
Mhm.
Rolnik pracuje na roli, bank na dokumentach i teraz trzeba ten problem rolny przełożyć na dokumenty i pokazać bankowi, o, to jest taki fajny pomysł tutaj opisany. Więc trzeba przyjść do tego kogoś, tego doradcy restrukturyzacyjnego, opowiedzieć mu o problemie, opowiedzieć o tym, jakie są problemy, jakie są pomysły i wspólnie znaleźć to rozwiązanie.
Mhm. Ale skoro jest już mowa o banku, no to ciężko nie wspomnieć o pieniądzach. Restrukturyzacja ta, która była prowadzona przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Czasem mam wrażenie, że rolnicy myśleli, że to jest takie magiczne, magiczne miejsce, do którego my pójdziemy, ktoś rozwiąże za nas nasze problemy. I pamiętam, że pracownicy agencji razem z pracownikami ośrodków doradztwa rolniczego bardzo wiele razy tłumaczyli rolnikom, że no jednak jest to działanie inwestycyjne. My tam tych pieniędzy musimy dosypać skądś, więc w tym przypadku na przykład był to ten nisko oprocentowany, ale jednak kolejny kredyt inwestycyjny. A jak jest w przypadku tej restrukturyzacji prowadzonej przez kancelarię? O jakich w ogóle pieniądzach mówi, musimy mówić? Czy to jest w ogóle coś drogiego, co nas, nie wiem, miesięcznie będzie dodatkowo obciążało, czy, czy to jak, jak to jest prowadzone i czy wyceniane?
Nigdy bym się nie zgodził na taką restrukturyzację, gdzie suma zobowiązań się zwiększy. No chyba że mówimy o takiej sytuacji, że powiedzmy ktoś stanął z produkcją, nie może nic zrobić, bo nie wiem, nie może materiału siewnego kupić, czy warchlaka nie może kupić i potrzebuje jakby dodatkowego zasilenia na ten zakup, który później wygeneruje mu zysk, to okej. Natomiast jeżeli obsługa procesu restrukturyzacji miałaby zwiększyć sumę zobowiązań, to oczywiście odpada. To są kwoty jakby moim zdaniem na, na, na starcie W momencie przy analizy sytuacji, przygotowania tych propozycji, to są kwoty maksymalnie rzędu kilku tysięcy złotych i tu już mówię o takiej pracy, gdzie powstaje dokument w postaci przygotowania, w postaci takiej analizy, wniosków i jakby rozpoczęcia tej procedury, więc to nie jest tak, że gigantycznie te kwoty wzrosną.
Mhm. I to zależy też od wielkości gospodarstwa, bo jak rozumiem, jeżeli mówimy o restrukturyzacji małego podmiotu, no to ciężko pewnie zestawiać to z restrukturyzacją.
No pe- pewnie też od wielkości gospodarstwa, a ja bym wielkość przełożył na wielkości sumy zobowiązań i ilości wierzycieli. No bo wyobraźmy sobie taką sytuację. Rolnik mówi tak, mam gospodarstwo, tam sobie pracuję w tym gospodarstwie, jestem zadłużony w dwóch bankach i u dwóch kontrahentów i mam leasing, czyli łącznie mam pięciu wierzycieli i coś musimy dla nich przygotować.
Mhm.
A przychodzi inny rolnik z dużego gospodarstwa i mówi, mam ich pięćdziesięciu ośmiu plus dwunastu zagranicznych i też musimy coś dla nich przygotować i ze wszystkimi porozmawiać. No więc pewnie ta restrukturyzacja z mniejszą ilością wierzycieli i propozycji będzie łatwiejsza, tańsza niż ta z większą ilością wierzycieli.
Mhm. A kiedy dowiemy się, ile to ostatecznie będzie kosztować? Bo też rolnicy dzwoniąc, e, i pytając w ogóle o proces restrukturyzacji, czasem pytają, kiedy dowiedzą się, ile finalnie ta restrukturyzacja i przeprowadzenie tego procesu będzie kosztować. Bo jak rozumiem, pierwsze spotkanie, to o którym rozmawialiśmy i to też, w którym ja brałam udział, to było takie ciepłe spotkanie na temat tego, okej, mam taki i taki problem, faktycznie mam zaległości tam w stosunku do banku, do firmy paszowej, do firmy, która nam, e, była dystrybutorem nawozów, więc jakby całą sytuację gdzieś tam po-, w miarę ogarnęliśmy, e, w, w, rozumem, wiedzieliśmy mniej więcej, ilu kontrahentów tutaj będzie i czy na tym spotkaniu, czy ewentualnie po tym jakimś pierwszym spotkaniu jest taka wycena, e, przedstawiana, czy to jest na zasadzie okej, będzie dobrze, a na koniec wystawiamy ogromną fakturę i rolnik wtedy mówi okej, mam kolejny problem.
Okej. Ja zawsze wszystkim mówię, aby wszystko sobie przekładać na takie normalne sprawy życia codziennego i y, nie traktować y, kancelarii, doradców i innych tam osób, z którymi na co dzień nie mamy do czynienia, jak jakichś nieznanych postaci, jakiegoś Bizancjum, gdzie nie można się odzywać, nic głośno powiedzieć.
Mhm.
To jest normalny kontrakt. To tak samo, kiedy się dowiadujemy, ile powiedzmy będzie y, kosztował konkretny nawóz. Idziemy się dogadywać, mówimy co chcemy, czyli opisujemy swoją sytuację, chcemy nawozu azotowego, chcemy w takiej ilości, w takim terminie i jednak sami go nie odbierzemy, tylko z dowozem. I to jest to samo tutaj.
Mhm.
Przychodzimy i rozmawiamy. Mamy taki problem, potrzebujemy pomocy, jaką wy pomoc oferujecie i jaką, jaka jest kwota. Oczywiście może się tak zdarzyć, że yy, te kwoty nie padną na tym spotkaniu tylko po, natomiast nie rekomendowałbym podejmowania się współpracy z, bez spisanej umowy z paragrafem trzecim, czwartym czy piątym, lepiej jakby dziesięciu nie było, gdzie nie ma wpisanego rozliczenia.
Mhm.
No, musi być rozliczenie przed rozpoczęciem współpracy.
E, a kiedy dochodzimy do takiego momentu, <clears throat> jeżeli w ogóle rozważamy sytuację jakiegoś gospodarstwa, że jednak jest za późno, czy w ogóle jest taki moment, w którym, e, gospodarstwo no, widzi, że okej, już tu mi nie starcza, tam mi nie starcza, tu mam zaległości, tu przyjeżdża komornik, e, tu mam wymówione wszystko, to mi próbują zabrać. Czy jest taki moment, kiedy jako kancelaria jesteście w stanie powiedzieć, że no nie, teraz to już pewnie bardziej inny mechanizm, nie wiem, upadłość konsumencka?
Jeśli chodzi o rolnika, to bym zaproponował tak, aby rolnik, nie specjalizując się w restrukturyzacji, tylko specjalizując się w branży rolniczej, nie dokonywał takiej oceny, żeby mówił sam sobie, że jest za późno. Zachęcam właśnie do tego spotkania takiego nieodpłatnego, żeby porozmawiać, przedstawić problem, bo tam ktoś, kto zawodowo zajmuje się restrukturyzacją, zerknie i powie, jest dobry czas, jest wcześnie, jest średnio albo jest za późno. Oczywiście zdarzają się takie sytuacje, że jest za późno. Wyobraźmy sobie znowu taką sytuację, kiedy powiedzmy ktoś ma produkcję zwierzęcą, czyli na przykład gospodarstwo, nie wiem, tam wymyślmy sto dwadzieścia hektarów, e, chlewnie, hoduje prosiaki.
Mhm.
No i tak się sytuacja już, że tak powiem, rozwinęła, że e, dostawca, czyli sprzedający małe prosiaki już nie chce sprzedawać tych prosiaków. My już to, co mieliśmy, te odchowane świnie sprzedaliśmy. Dostawca materiału paszowego, no też już nie chce sprzedawać, bo mamy zobowiązania. Prąd nam odcięto, nikt nie chce z nami współpracować. Mało tego, tych przyległych pól też nie obsialiśmy, a mamy już powiedzmy, no nie wiem, tam na kukurydzę jest za późno, mamy lipiec na przykład.
Mhm.
No to ta, i, a, i jeszcze do tego powiedzmy komornik ma wyznaczony na sierpień termin licytacji, mamy zajęte rachunki bankowe. No to ciężko będzie znaleźć takie rozwiązanie, żeby powiedzieć, ja się zrestrukturyzuję, bo i no co to powiem, zasieję w tym roku? No nie zasieję, bo już zbiorę na przyszły rok. No bo co, kupię prosiaki? No już nikt mi ich nie chce sprzedać.
Nie mam z kim.
Yy, pasza? No też jej nie mam skąd wziąć. Yy, no a za miesiąc jest licytacja i jest jeszcze dwóch chętnych, bo wpłacili wadium. No to szczerze powiedziawszy, wtedy pewnie będzie trochę, yy, trochę za późno na taką, że tak powiem, klasyczne rozwiązanie restrukturyzacyjne. No ale też nie przesądzajmy, bo może będzie taka sytuacja, że tych zobowiązań jest na przykład mniej niż wartość gospodarstwa i powiedzmy będzie można zrobić tak, że sprzedać, nie wiem, część, tylko to już, prawda, ze stratami dla substancji gospodarstwa, sprzedać część gospodarstwa, te pieniądze ze sprzedaży przeznaczyć częściowo na spłatę wierzycieli, czym sobie odblokować kontrahentów. Więc czasem może jeszcze coś tam w beznadziejnej sytuacji zna się, da się znaleźć. Natomiast wiadomo, im wcz- jeśli jest zachowana produkcja, tym większe mamy szanse.
E, a co dalej, jeżeli faktycznie już jesteśmy na końcu tej drogi i faktycznie jest jakaś kolejna, kolejne stadium naszego, nie wiem, upadku, czyli nie wiem, upadłość konsumencka, jak to później w ogóle wygląda? Co jest po takiej, e, licytacji gospodarstwa?
No to jest wydarzenie niezwykle przykre. To już jest sytuacja, kiedy w zasadzie wyczerpały się wszystkie sposoby ratunku i kiedy wierzyciele, czyli ci, którym jesteśmy winni pieniądze, chcą odzyskać te swoje pieniądze i oni w świetle prawa no, w jakiś sposób muszą je odzyskać i odzyskają. Więc albo pozwalamy biec sprawie samej i po prostu urzędy skarbowe, komornicy nas zlicytują, podzielą te pieniądze i dla rolnika zostanie coś lub nie zostanie nic. No albo nawet na samym końcu, też są takie przypadki, można znaleźć takiego nabywcę zamiast komornika. Powiedzmy, komornik jest w sierpniu, my sami znajdujemy takiego nabywcę powiedzmy w lipcu za kwotę wyższą i ta kwota jest trochę wyższa, dzięki czemu spłacamy więcej wierzycieli, może trochę zostanie dla nas też, tak?
Na dobry start.
No, taki przykry trochę, tak.
Czy tam jakieś życie.
No, lepiej nie dopuszczać do tej sytuacji, tak?
Przykre, ale... <clears throat>
Lepiej w momencie pojawiania, bo to jest trochę tak, póki funkcjonujemy i póki płacimy, kupujemy, sprzedajemy, to kontrahenci z nami rozmawiają. Później jest gorzej. Później się już obrażają. Później już ciężko jest cokolwiek zrobić.
A ja się cieszę, że o tym mówimy, bo faktycznie scenariusz rysuje się bardzo pesymistyczny, ale mam nadzieję, że dzięki temu ludzie faktycznie usłyszą to i tym bardziej zadzwonią i poproszą o takie spotkanie. No i pytanie, czy w takim razie co? Ogłaszamy termin konsultacji I G R i kancelaria dla rolników. Wybieramy jakiś dzień, na przykład w przyszłym tygodniu, gdzie faktycznie rolnicy, którzy zgłoszą się, link do zgłoszeń wstawimy pod naszym dzisiejszym nagraniem i w ciągu dwóch tygodni robimy jeden dzień otwarty I G R-owo-kancelaryjny. Czy to dobry pomysł?
Z doświadczenia wiem, że każda inicjatywa Instytutu kończyła się dużym sukcesem, więc jeżeli to ma być kolejny sukces, to ja tylko będę bił brawo.
Fantastycznie, drodzy Państwo, w takim razie ja serdecznie zapraszam. W opisie naszego filmu znajdziecie informacje na temat tego, jak zgłosić się na taki dzień konsultacyjny. No i faktycznie zapraszamy w sumie trochę na kawę. Co prawda online'owo, chyba że ktoś bardzo będzie chciał do nas przyjechać, to również zapraszamy, ale na pewno online'owo będzie nam wszystkim wygodniej. Wybierzemy razem z panem mecenasem jeden dzień i serdecznie Państwa zapraszamy.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy za dzisiejsze spotkanie, za dzisiejszą porcję wiedzy na temat restrukturyzacji i do zobaczenia za tydzień.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.